Jest dwudziestego grudnia. Jadę sobie właśnie szlakiem Orlich Gniazd. Jest zimno. E... I tak sobie pomyślałem, że fajnie by było zmontować jakiś film na nasz kanał e, ze wspomnieniem lata. Wisłą e, i innymi rajdami ultra zajmuje się mój syn, który to wszystko świetnie, wręcz doskonale montuje. E, a ja wrzucam właśnie do mojego vloga, o którym opowiem w kolejnym odcinku tegoż vloga, film wspomnienie z lata. No i dobra, no i dzisiaj mam taki e, trening, tak naprawdę pierwszy, nie przepraszam, nie pierwszy, trzeci już trening po, e, po Wiśle. E, od Wisły, Wisłę ukończyłem prawie trzy tygodnie temu. E, mimo że na samym rajdzie bardzo doskwierały mi kolana, ścięgna, to niestety nie zrobiłem z nimi porządku. Reasumując, nie byłem ani razu jeszcze ani u fizjoterapeuty. Nie rolowałem się, nie rozciągałem, czyli zaniedbałem zupełnie sprawę regeneracji pomiędzy rajdami, a za tydzień, za tydzień z hakiem, dosłownie, dokładnie za tydzień i jeden dzień, e, rozpoczynam e, rajd e, P G R, czyli Poland Gravel Race z Przemyśla w Pieniny. <laughs> Szczerze mówiąc, nawet dokładnie nie mam jeszcze obczarowanej trasy, którędy jedziemy. Wiem tylko, że rajd ma być podobno łatwiejszy i bardziej przejezdny niż chociażby Pomorska pięćset. E, ale ja już w nic nie wierzę, bo Pomorska pięćset miała być szutrowa, nie była, ten rajd ma być szutrowy, nie wiadomo jaki będzie. Na pewno wjedzie przez góry i na pewno na pięciuset trzydziestu kilometrach mamy niemalże dziesięć tysięcy metrów przewyższenia. I właśnie dzisiaj taki trening sobie postanowiłem zrobić. Tu w Beskidach, z Bielska, z mojego rodzinnego miasta, niemalże rodzinnego. E, wyruszam na taką traskę Do Szczyrku na Przełęcz Salmopolską, potem do Brennej zjeżdżam, jeszcze nawet nie wiem jaką trasą, wyznaczoną przez Komoota gravelową wybrałem. Potem z Brennej znowu się wdrapuję z powrotem na górki, zjeżdżam gdzieś tam do Szczyrku i potem mam morderczy podjazd pod Magurkę Wilkowicką z Wilkowic. To jest podobno jeden z najstromszych podjazdów w Polsce, chyba trzeci czy, czy piąty, no w każdym razie w topie podjazdów. Kiedyś go próbowałem już robić na moim starym rowerze M T B, oczywiście nie udało mi się, prawie całą drogę wypychałem. Bo na razie zmierzam w kierunku Szczyrku, jest piękna pogoda, może nawet trochę zbyt upalnie, ale myślę, że dam radę. To pierwszy duży podjazd przede mną dzisiaj, Przełęcz Salmopolska, około osiem kilometrów i około czterysta pięćdziesiąt metrów w pionie. Dajemy! O, jestem pod gondolą w Szczyrku, ale widzę, że to fajna wypożyczalnia. Dzień dobry. Takie pytanko, to teraz to jadę sobie gravelem, ale tak ile kosztuje wypożyczenie rowerku na powiedzmy tam, nie wiem, cały dzień?
A jakiego?
Powiedzmy fulla, ale nie elektryka.
Mm, sto czterdzieści złotych.
sto czterdzieści złotych za dobę, tak? Znaczy za, za, za dzień.
Za dzień, tak, tak.
Aha.
Do dwudziestej jesteśmy.
Aha, a elektryk ile?
E, sto czterdzieści ten z mniejszą baterią i ten z tą sześćset trzydzieści, e, dwieście złotych.
Aha. Fajna opcja, nikt mi za to nie płaci, ale mogę zareklamować wypożyczalnię. Co prawda jeszcze tam nie wypożyczałem, więc nie wiem, w jakim stanie są te rowery, ale widzę, że pan tam cały czas pracuje nad nimi, więc myślę, że są na bieżąco serwisowane. Gondola na Halę Skrzyczeńską. E, tam potem krzesełkowa na Zbójnicką Kopę. Więc tak naprawdę elektryk nie jest tutaj potrzebny. Można jechać zwykłym fullem i sobie zjeżdżać. No muszę kiedyś wypróbować tę opcję. Tu widzę, że również wypożyczalnia Solisko. Miejsce, w które zawsze zimą przyjeżdżam na narty. A ja do końca podjazdu na Salmopol mam jeszcze nieco ponad dwa i pół kilometra. dwieście sześćdziesiąt metrów w pionie. No więc muszę oszczędzać siły, nie gadam.
Wjeżdżałem na Salmopol trzydziestego kwietnia dokładnie. Wtedy, kiedy zrobiłem sobie taki próbny trzydniowy trip, żeby zobaczyć, jak w ogóle daję radę. I wtedy na Salmopol wjeżdżałem takim klasycznym podjazdem asfaltowym. A teraz skierowało mnie na szlak pieszy żółty. E, to jest krótszy podjazd, ale stromszy. E, jeszcze po takich płytach póki co. E, a mnie się oczywiście cały czas odzywają ścięgna, z którymi e, nic nie zrobiłem. No i żaróweczka mi się zapala przed tym P G R-em. Co ja czynię? Co ja czynię? Chciałbym jeszcze na tym rowerze pojeździć przez najbliższe lata.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
W takim oto luźnym terenie, znaczy takie, na takim oto podłożu. Jednak nie będę gravelem szalał, nawet próbował. Dobra, no spróbowałem, ale techniki nie mam tak dobrej, żeby pod taką górę podjechać. Myślę, że nawet na, na M T B by było ciężko. Pewnie i na elektryku byłoby ciężko, bo kolarstwa górskiego w ogóle nie trenowałem w tym roku. Kiedyś tam trochę jeździłem po górach swoim starym Giantem Rockiem, takim naj-, najniższym modelem M T B. Ale to było dawno i nieprawda. No to jestem na Przełęczy Salmopolskiej. Martwią mnie trochę klocki, bo zauważyłem, że z przodu chyba ich już zupełnie nie mam. Musiałem je zetrzeć na piasku w, ee, przy ujściu Wisły na, na Wiśle. Z tyłu o dziwo jeszcze są, a, ale też się kończą. Mam zapasowe, ale nie umiem ich wymieniać. Podobno to jest proste, ale nie umiem. No ale dobra, może sobie poradzę jakoś. W końcu od czego mam YouTube? Regeneracyjne piwko bezalkoholowe i jadę dalej.
To, co mi Komoot teraz za... Komoot teraz zafundował, to jest jakaś ekstrema. Eee, zjazd do Brennej. Mój ty Boże! Na wprost. No nie jest to trasa na gravel. Ale pięknie jest. Ale trzeba chyba schodzić, bo to jest i okładzin szkoda, i, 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 i można się nieźle wychrzanić. Liczyłem na to, że aplikacja Komoot poprowadzi mnie drogami szutrowymi, przejezdnymi, bo trochę takich w Beskidach jest. Ale niestety jest to trasa górska, to taka, że nawet rowerem M T B miałbym tu na pewno problemy. Natomiast no na gravelu no nie chcę się zabić, więc jednak sprowadzam z takiego, no to jest mega strome zejście, no to jest, tego pewnie nawet nie widać na filmie, ale to jest bardzo stromo. Do tego bardzo luźne kamienie, zarzuca mi tylnym kołem. Próbowałem jechać przed chwilą, mało nie złapałem, nie, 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 nie zaliczyłem gleby. Obym w ogóle dał radę tu zejść, to, to, to będzie dobrze. Plusem tej całej sytuacji jest przygoda. Dobra, mamy jakiś stary asfalt, to już jest, to już jest, że tak powiem, odcinek jak najbardziej pod gravela. No powiem wam, że przy tym zjeździe z Przełęczy Salmopolskiej do Brennej e, miałem nasrane w gaciach, bo trasa zupełnie przypadkowo poprowadzona przez tą aplikację na K. E, i, i, i po prostu <laughs> na tym rowerku, no nie, no absolutnie nie. No pięknie. Większa część podjazdu zrobiona asfaltem. No i zaczyna się e, już górski szlak.
I szczerze mówiąc, dla mnie to ulga, bo mogę bezkarnie podprowadzić rower. Też szczerze mówiąc, jakbym odsapnął, to bym kawałek jeszcze tu ujechał. Ujechał. Ale cudnie jest. Cudownie. Taka Karpatia dzisiaj, a nie P G R. No to wdrapałem się pod przełęcz Karkoszczonka. Znaczy nie na przełęcz Karkoszczonka, bo tam ona jest trochę dalej, ale pod. No i teraz czeka mnie zjazd. Na razie wygląda dobrze. Zjeżdżamy do Szczyrku. Tam może jakiś obiadek, a potem decyzja, czy jedziemy na Magurkę, czy już wracamy do domu, bo ten czas się nieubłaganie kurczy.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
No niestety muszę, musiałem tą trasę trochę zmodyfikować, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale no to jest bez sensu jechać tamtą, którą wyznaczył Komoot, więc zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Ale numer, kto pamięta? Tutaj zimą zjeżdżaliśmy parę razy na nartach.
Tak, jesteśmy na Beskid Sport Arena. Całkiem fajne dwa stoki. E, tam jest, tam, tam, nie wiem czy widać, biegnie czarny, e, tra-, czarna trasa narciarska, tędy czerwona. Tam pod ten mostek, pod, pod ten wiadukt jakby niebieska. Oczywiście było cienko ze śniegiem w tym roku, ale nie wiem jak ja teraz zjadę na dół. Ale jakoś zjadę może, co? No w każdym razie tak to wygląda.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
No to pięknie tam jest. Tu widać Skrzyczne. Taka przypadkowa ta trasa, ale za to zaliczyłem fajne takie miejsce jak to. Ale wydaje mi się, że w tamtą stronę już nie ma co jechać. I tak trzeba będzie schodzić pionowo w dół. Więc schodzimy tu. Więc Carpathia Divide. Po prostu na gravelu. O mój ty Boże. <laughs> Ciężko byłoby bez roweru nawet tu schodzić. A co dopiero z rowerem. Nic. Trzeba spróbować. Na szczęście rower leciutki. Jakieś może dwanaście kilo w tej chwili waży. Więc damy radę. Wow. I kusi, żeby tu wsiąść i pojechać, ale nie wiadomo, co mnie czeka za zakrętem, nie? Taki singielek. Kurde, no kusi, no. Spróbujmy to zrobić. Nie. Oj, oj, oj. Nie, chyba jednak nie. Nie, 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 nie tym rowerem. Nie no. Geometria tego roweru nie skłania do takich zjazdów. Ale jednak coś tam jadę.
Jadę, zsuwam się. No grubaśno, nie wiem czy to widać, ale jest chyba z dwadzieścia pięć procent w dół. Niestety mi tego nie pokazuje Garmin, jak, jak jadę, jak idę takim wolnym tempem. Taka rada początkującego kolarza gravelowego. <laughs> Słuchajcie, wyznaczajcie sobie trasy e, sami, nie ufajcie aplikacjom, szczególnie Komootowi. Mm, no bo daleko tej trasie do gravelowej, naprawdę. Tej trasie nawet daleko do górskiej. Co prawda teraz to już jest taka przecin-, taki, taki skrót, który mi Garmin zaproponował, żebym doszedł w końcu do śladu, ale, mm, ale wcześniej nie było o wiele lepiej. No to jest dwadzieścia pięć procent nachylenia co najmniej. Mnie się nawet ciężko hamuje tym rowerem teraz sprowadzając, a co dopiero jakbym miał na nim siedzieć. O kurde. No nie chciałbym go tu po prostu zrzucać. No proszę Państwa, <clears throat> jest ekstremalnie. A miało być miło i gravelowo. Miały być podjazdy, owszem. Kurde. Ale się wpakowałem. No dobra. Czemu ja tym szutrem dalej nie pojechałem, to nie wiem. Byłem obleziony przez jakieś pajęczaki. Ale jest pięknie, no. Czegoś takiego to się nie spodziewałem. Tu było w pewnym momencie e, już na tym bardziej płaskim minus dwadzieścia siedem procent. Tak, przez chwilę Garmin mi to pokazał. Czyli naprawdę tam, gdzie było bardziej stromo, tam musiało być chyba z trzydzieści pięć. Minus trzydzieści pięć. W sumie niestety, bo chyba się ciężej schodzi z rowerem niż podchodzi.
A teraz po prostu przez trawę. To jest zasłużony obiad w Szczypku. E, no dobra, no rezygnować też trzeba umieć. E, miałem zamiar teraz jeszcze pojechać do Wilkowic i na Magurkę Wilkowicką. Em, zajęłoby mi to pewnie z dwie trzy godziny jeszcze. Nie mam oświetlenia, więc wracałbym już tak o zmierzchu, a... Mm, a mówiłem w zasadzie, że wyjeżdżając z domu, że będę za około pięć godzin. W tej chwili upłynęło cztery godziny czterdzieści siedem minut. Samej jazdy trzy czternaście, mój trening miał mieć cztery godziny, góra pięć. Eee, nie spodziewałem się natomiast, że będzie tak ciężki, że nawet zjazdy będę musiał sprowadzać. Eee, więc na tym straciłem dużo czasu. Moja średnia prędkość w tej chwili to jest czternaście trzy na tym treningu, to bardzo malutko. Eee, to teraz jadę na pałę, to znaczy zmierzam w kierunku bazy, czyli domu mojej mamy w Bielsku. Eee, ale będę improwizował. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jadę dalej. Cóż, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Eee, zamiast skończyć na Magurce Wilkowickiej, kończę na rynku w Bielsku. Jest cudnie.